Panie Zenonie! Co się stało, Krzysztofie? Panie Krzysztofie. Julia Żugaj na prowadzeniu jest. Że co? No, jak wyszukuję jedną osobę, to mi wyskoczyła Julia Żugaj. To niedobrze. Trzeba to zmienić. Trzeba nagrać bardzo negatywny odcinek na jej temat. Żeby było, że Julia Żugaj jest nikim, kompletną zerem. Beznadziejną osobą. Najgorszą osobą, których znamy. Tom and Ben Studios sprzeciwia się działalności Julii Żugaj i apeluje o jej zaprzestanie. Dziękuję z poważaniem. Zenon Lubomirski. Ja jej nie oglądam ogólnie. To bardzo dobrze, że nie oglądasz. Jesteś w Tom and Ben Studios i masz zakaz oglądania Julii Żugaj i innych influencerów, takich jak Bagi i tak dalej, Wersow, tak i tak dalej. Wszystkich influencerów ewentualnie poza Kubikalem, który nagrywa ciekawe treści. Ewentualnie takich jak Flotar i o tych grach komputerowych, jeżeli lubisz oglądać, to oglądaj, bo ja też ich oglądam. Ale takich osób jak Żugaj i tak dalej, to lepiej nie oglądaj. A i ewentualnie oglądaj też treści, które są pożyteczne, takich jak nauka. To też jest pozytywna tematyka. Dziękuję za uwagę. Zenon Lubomirski i Krzysztof Ząbek.